Zauważyłem, że większość telefonów, które odbieram od właścicieli firm, mają podobny problem. Problem z pracownikami. Nie mogą zrozumieć tego, że pracownik, który przychodzi do pracy, to przychodzi tylko po to, żeby wykonać swoje i ani trochę więcej. Oczywiście zdarzają się osoby, które mówią, ja zrobię coś więcej, ponieważ więcej chcę zarobić i wyprzedzają o dwa, trzy razy poszczególnych handlowców. Mówię handlowców, bo z takimi zespołami pracuję. I dany taki przedsiębiorca mówi, co ja mogę zrobić, nad czym powinienem się skoncentrować, żeby uruchomić ten taki uśpiony potencjał w moich pracownikach. No ciężko im zro-, im zrozumieć, że są ludzie, którzy wykonują pewne prace, wykonują pewne zadanie, pewne, pewne misje, chociażby nawet jak prace charytatywne i idą tam z zaangażowaniem, robią coś więcej. Dlaczego? No bo czują, jakby nie było, pewnego rodzaju misję, identyfikują się z tym. A większość handlowców na rynku nie identyfikuje się z tym, co robi każdego dnia. Oni po prostu idą coś sprzedać, wykonują tę pracę i jeszcze narzekają, że przecież to jest cholernie ciężka robota. Jak to zmienić i co z tym zrobić? Zostań chwilę na miejscu tutaj pasażera i myślę, że dam Ci kilka rozwiązań. Jedno z tych rozwiązań jest takie, że bez względu na to, czy jesteś właścicielem firmy, czy prowadzisz jedną firmę, czy kilka przedsiębiorstw, bo już i z takimi też współpracuję, to masz od tego ludzi, menadżerów, którzy powinni w odpowiedni sposób zarządzać, inspirować swoich pracowników, współpracowników do tego, aby zrobili więcej. No właśnie, i co to jest to więcej? To jest takie nieokreślone. No i przede wszystkim zadaję pytanie takiemu właścicielowi firmy, kiedy ty aktualizowałeś swoje oprogramowanie, czyli kiedy korzystałeś z porady mentora, kiedy korzystałeś z porady em, em, eksperta, specjalisty w danym zakresie, ale nie po to, żeby zmienił stan umysłu, czyli wprowadził wiedzę do umysłów Twoich pracowników czy menadżerów, tylko do Twojej. Kiedy Ty zaktualizowałeś swój biznes, bo są to osoby, które prowadzą biznesy piętnaście, dwadzieścia, nawet i dwadzieścia pięć lat. Mówię tutaj o ludziach, którzy w latach dziewięćdziesiątych otwierali swoje biznesy i oni od tamtego czasu korzystali tylko ze szkoleniowców, którzy mieli naprawić ich. A gdzie ta cała otoczka i gdzie ta cała misja, którą Ty przecież przedstawiasz jako właściciel firmy? Jeżeli Ty zaktualizujesz swój system, jeżeli Ty spojrzysz na to, że muszę coś nowego wprowadzić, muszę jakoś moich menadżerów zainspirować, a przede wszystkim ja muszę też się nauczyć w nowy sposób pracować z ludźmi po tych dwóch dekadach, Jak się pracuje teraz z nowym narybkiem, z nowymi menadżerami, którzy mówią, ale ja nie rozumiem tamtego systemu twojego, ja nie mam pojęcia, o co ci chodzi, kiedy ty e, masz do mnie takie i takie oczekiwania. Więc pierwsze to jeszcze raz, kiedy ty ostatni raz zaktualizowałeś, zaktualizowałaś swój system, czyli spojrzałaś na swoje kompetencje, na swoje wartości, na swoją misję i jak ją dalej przekazujesz. Drugie, jeżeli jesteś menadżerem, no to pier- odnosimy się do pierwszego, czyli jak ty patrzysz teraz na wartości i daną misję, jak ją przekazujesz oraz, i tu zaskakuje większość menadżerów na spotkaniach, ponieważ kiedy pytam się, jakie szkolenia odbyliście, jakie kompetencje rozwijaliście jako zespół albo ty jako menadżer i co z tego wprowadziłeś w ostatnim roku, dwóch latach do swojego życia, to oni są, oni są zaskoczeni. No jak co? No, ja mówię, no właśnie, które narzędzie? Jak ono się nazywa? Jak to zastosowałeś? Co wprowadziłeś nowego? Co wprowadzasz nowego do firmy z roku na rok? Jak inspirujesz swoich ludzi do pracy? Jak ich motywujesz? Jak zwracasz uwagę na poszczególne problemy, których ty jesteś tutaj ojcem i najważniejszą postacią w tym systemie jako menadżer, aby im pomóc w tym swoim współpracownikom, swoim pracownikom. No oni są ogromnie zaskoczeni. Mówią, nie, no to nigdy na to tak nie spojrzałem, wiesz, oni mają przyjść i robić swoje. Naprawdę? No era kamieniołomów się skończyła. Dzisiaj, żeby przytrzymać pracownika, musisz robić coś więcej, bo ten pracownik mówi, nie, męczę się. Pamiętaj o tej złotej zasadzie. Ludzie przychodzą do pracy dla pieniędzy, a odchodzą dlaczego? Właśnie, bo jest fatalna atmosfera, bo nienawidzę mojego menadżera, bo mój szef robi to i to. Generalnie stan emocjonalny. Więc jak teraz ze swoim starym systemem, którym, ze swoim starym myśleniem, który miałeś do tej pory, który wykorzystałeś, wykorzystywałaś przez ostatnie dwa, trzy, pięć lat, mówisz, mam dużą rotację w pracy, podkupują mi współpracowników, no i jest ogólnie problem, bo jest ta rotacja i ja cały czas muszę coś nowego i tych nowych, wiesz, i ten H R, ja mówię, no są nowe możliwości, jest nowe spojrzenie. W tym właśnie pomagam, jakby nie było, firmom, z którymi współpracuję. To, jak patrzymy na to, to jak spoglądamy, przyglądamy się temu, chociażby nawet otwarcie się na media społecznościowe na zasadzie właśnie rekrutacji, jak przeprowadzić rekrutację dzięki mediom społecznościowym, jak wykorzystać nowe technologie do tego, żeby ta rekrutacja była bardziej produktywna i efektywna, nie efektowna, No to tutaj już jest spojrzenie na coś nowego, to jest aha, czyli, czyli, czyli my musimy wprowadzić pewną nowość do firmy. Ja mówię, wiesz co, to nie jest pewna nowość, bo patrząc na wasz stary system, to tutaj to musi się zadziać, jakby nie było, no, potężna eksplozja po to, żeby wprowadzić te nowości do waszej firmy. Oczywiście nie wszyscy będą w stanie to przetrwać, bo starzy pracownicy powiedzą, nie, nie, po staremu było fajnie, po nowemu ja znowu muszę się czegoś uczyć, bo już mam czterdzieści lat, bo jestem po czterdziestce. No jeżeli jesteś po czterdziestce i to mówisz, że już nie chcesz się czegoś uczyć, to to naprawdę jesteś... Ja nie podejmuję decyzji, co z tobą zrobić jako ze współpracownikiem czy pracownikiem, ale patrząc na to i na twoje zaangażowanie, to ty po prostu się w tej firmie będziesz męczyć. I poszczególny menadżer zacznie zwracać uwagę na takie właśnie osoby, jeżeli będzie, jeżeli będzie rozwijać odpowiednie kompetencje, a nie przychodzić do firmy i żeby to życie firmy, ta sprzedaż jakoś się tam tulała. Tulała się, mam na myśli to, jak ten żuk pcha to, wiesz co, tę, tę kulkę taką. No i to jest, jakby nie było, dwie ważne rzeczy. Trzecie to jest to, że wysyłając poszczególnych współpracowników na szkolenie i zostawiasz ich z tym i nie weryfikujesz tego później, co oni z tym zrobią, co oni wprowadzą z tego szkolenia w życie i nie aktualizujesz tego przez kolejne, kolejne tygodnie, miesiące, to są bez sensu wydane pieniądze na jakiekolwiek szkolenia. Rynek szkoleniowy jest pełen ofert, pełen nowych możliwości, ale z mojego doświadczenia już ponad pięcioletniego, jeżeli chodzi o firmy zewnętrzne, to widzę, jak to wygląda. Współpracownicy, pracownicy, handlowcy wracają, mówią, no fajnie było, no fajny wyjazd, była fajna impreza. I nic z tego się dalej nie dzieje. Pieniądze wydane i mówią, no wie pan, miałem już takich szkoleniowców, a nadal po prostu to jest to samo. Bo menadżerowie nie spełnili swojego najważniejszego obowiązku, czyli nie mieli też przykazu od szefa, co po tym szkoleniu zostało wprowadzone, jakie zmiany są, jak to wygląda teraz w harmonogramie, jak to wygląda w biznesie, ile więcej zarabiamy dzięki temu szkoleniu, a nie tylko szkolenie dla szkolenia, jak to było przez lata. I jak rozmawiam z moimi kolegami starszymi z doświadczenia, jeżeli chodzi o szkolenia i o rynek, no to to jest naprawdę ogromna przepaść. Mówią, Tomek, mielimy, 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 no ale nie jestem od tego, żeby wprowadzać to. Oczywiście, gdybym był szkoleniowcem i miałbym taki fajny kabelek, takie ciekawe urządzenie, ja mam teraz pod ręką, gdzie kolec był, wystawał, na pewno znasz to z Matrixa, załadowałbym teraz kolejne dane przez komputer do mojego umysłu, no to kurczę, to nie byłoby tyle ofert szkoleniowych na rynku.
Dlatego dużą działkę przykładaj do tego, żeby to, mówię do właściciela firmy, żeby to menadżer był odpowiedzialny, ale przede wszystkim, żebyś to ty jako właściciel firmy zaktualizował swój system, żebyś ty wiedział, czego od niego wymagać, a nie przyszedł i mówi, no nauczył się, dobra, a to dobra, to szkoleniowiec swoje, ja robię swoje. Ja już o tym wspominałem kiedyś w materiałach początkowych, nie będę się powtarzać. Więc aktualizuj system i przede wszystkim nastaw się na cel, co chcesz z tego szkolenia wyciągnąć, ku czemu idziemy poprzez to, że ty jako właściciel firmy chcesz zaktualizować swój system. Aktualizuj go i bądź na bieżąco z tym, co się dzieje na rynku, a będziesz zawsze wyprzedzać swoją konkurencję. Tego Ci życzę i to robię, jakby nie było, z osobami, z firmami, z którymi współpracuję. Życzę wszystkiego dobrego, miłego weekendu. Do zobaczenia. Cześć, pa!